Assassin's Creed Shadows anulowany? Petycja? <laughs> Nie, no to jest już za mocne. Znaczy, w sumie dobrze, nie? Spoko. Filmy G T A i Red Dead Redemption. Uuu, film w uniwersum Red Dead Redemption mógłby być dowalonym westernikiem. No, dobra, zobaczmy sobie. Porcja wiadomości gamingowych. Zapraszam serdecznie.
To, czy filmowe adaptacje gier są w większości udane, czy też nie, no to jest temat dyskusyjny. Jedni powiedzą, podając ostatnie przykłady takie jak Fallout czy The Last of Us, że
No powiem tak, jeżeli chodzi o The Last of Us, ja mam to zdanie specyficzne chyba dość, że dla mnie to jest lepszy serial niż gra. Jeżeli masz dobrą fabułę w grze, a mi na przykład te skradankowo-strzeleckie elementy się totalnie nie podobają i są dla mnie totalnie useless, a fabułę faktycznie lubię, no to serial jest dla mnie lepszym rozwiązaniem, nie? Jeszcze do tego masz tam całkiem niezłą obsadę, masz tego Pedro Pascala, który robi dobrą robotę. To fajna sprawa, ale wiadomo, przez pewne decyzje fabularne drugi sezon nie będzie już aż tak miły do oglądania. <laughs> Nie no, ale ten Fallout muszę zobaczyć, bo nie patrzyłem jeszcze na niego, a ludzie mówią, że bardzo spoko ten serial jest. No ja myślę, że adaptacje, które są wierne materiałowi źródłowemu, no nic tylko je, je tworzyć, nie? Gorzej, jeżeli ktoś bierze się za coś i potem tworzy, no tworzy takiego Wiedźmina na przykład, nie?
jest to rzecz, która się raczej udaje, a inni podadzą chociażby Uncharted, twierdząc, że no nie jest to najlepszy pomysł. Ale pojawia się pytanie, co jeśli doczekalibyśmy się filmu opartego na serii G T A czy Red
Ja myślę, że Rockstar jest taką firmą, która nie dałaby zrobić gówna. W sensie oni by chcieli totalnie dokładnie sprawować pieczę nad tym projektem i nie wypuściliby czegoś, co jest choćby akceptowalne, nie?
Dead Redemption. Okazuje się, że były takie pomysły i zaraz wam o tym
Zresztą, kurde, to jest firma, która... To jest ten case, gdzie oni przeszli na wydawanie gier dość rzadko, ale jednak jak coś wy-, wydadzą, to spodziewasz się już jakiejś jakości, tak? I wydaje mi się, że tutaj w przypadku akurat tworzenia jakichś seriali czy coś, oni też raczej bardzo selektywnie i ostrożnie by do tego podeszli.
opowiem. Oprócz tego porozmawiamy o zwolnieniach w Ubisoftie, aferze, która rozwinęła się wokół Days Gone dwa, oficjalnym stanowisku twórców w sprawie Cyberpunka Orion, nadchodzącej grze od twórców Robocopa oraz o chęci skancelowania Assassin's Creed Shadows.
No to się dzieje już od samego jakby pierwszego pokazu, nie? No ja powiem tak, oglądaliśmy ten gameplay, chyba nawet jest film na kanale, jak ktoś nie widział, to, to polecam sobie obejrzeć, jak ja tam analizuję, reaguję sobie na ten pokaz gameplayowy. Ta gra wygląda tragicznie, no po prostu. To nie jest standard dwudziestego czwartego roku, a jeżeli już kłócimy się, że jest, no to nie jest to standard, za który płacisz ponad trzy stówy, to na pewno nie. Z Asasyna się zrobiła, kurczę, FIFA, którą się wydaje jak najczęściej, a niekoniecznie się skupia nad tym, jak ona działa. Mega przypałowe to jest.
Dan Houser, czyli współzałożyciel studia Rockstar Games, przyznał, że były przeprowadzane rozmowy z filmowcami, które dotyczyły właśnie ekranizacji serii Grand Theft Auto czy też Red Dead Redemption.
O, czy już było coś?
No i pytanie, jak to się wszystko zakończyło, na jakim etapie to stoi? Otóż okazało się, że filmowcy nie chcieli, aby ludzie z Rockstar Games mieli większy udział kreatywny w tworzeniu projektu.
Wiecie, że Eldenowy film prawdopodobnie powstaje? W sensie, bo Miyazaki tak hintował, że o, moglibyśmy coś zrobić, ale musielibyśmy mieć mocnego partnera. Tak zabrzmiało, jakby to tylko w przyszłościowo było myślane. Ale ostatnio George R R Martin został zapytany o to, on mówi: ja nie mogę nic powiedzieć, ja nic nie wiem, nie pytaj mnie o takie rzeczy. <laughs>
I chcieli wziąć to wszystko na swoje barki.
Tak strasznie ironicznie.
No i tutaj pojawia się problem ze względu na to, że to tak naprawdę Rockstar Games odpowiadałby w dużej większości za to, jakie byłyby te filmy na
Jezu, jak ta gra dobrze wygląda, mnie to za każdym razem szokuje, nie? Nie grałem w Red Deada jeszcze i jak tak patrzę, to nie, nie mogę oczu nacieszyć.
koniec. No i jeżeli powiedzmy spadłaby na nie fala krytyki, no to dotknęłaby głównie gwiazdy Rocka oraz Take-Two Interactive, a oni raczej nie chcą mieć popsutej opinii, biorąc pod uwagę chociażby akcje oraz inwestorów, którzy mogliby być zawiedzeni takim właśnie
Czy ten gość z Take-Two to nie jest ten sam gość, który zwolnił cały dział pracowników po to, żeby dać sobie podwyżkę? To chyba ten, nie?
ruchem. Jest to dla nich zbyt duże ryzyko i to właśnie ten czynnik zadecydował, że odmówili propozycji zekranizowania tychże serii, no ale nie oznacza to, że taki projekt nie pojawi się w przyszłości, no bo wystarczy, że
O czym miałby być film Red Dead Redemption? To po prostu western? No byłby westernem właśnie. <laughs> No nie wiem, czego oczekujesz.
ktoś będzie naprawdę znał się na rzeczy, no i pozwoli studiu jakoś ingerować w ten projekt i tak naprawdę nic nie jest tutaj skreślone. W rozmowie z Danem Houserem padło też zdanie, że w czasach, gdy proponowano im tę współpracę i nie wiadomo konkretnie o jakich latach tutaj mowa, no to uważało się, że filmy oparte na grach raczej nie są za dobre. No teraz mamy chociażby seriale takie jak wcześniej
To wszystko zależy od tego, jak do tego podejdziesz i czy uważasz grę za jakieś gówienko, z którego można po prostu wydoić kasę i zróbmy coś swojego, czy docenisz grę na tej zasadzie, że ej, to jest naprawdę dobry scenariusz, po prostu zróbmy to z wiarą w materiał źródłowy, a fani to pokochają, nie? Po The Last of Us widzisz, jak to potrafi zadziałać.
wspomniane The Last of Us
Wystarczy po prostu się do tego przyłożyć i szanować źródło.
czy Fallout, które okazały się naprawdę dużymi sukcesami, więc być może kiedyś doczekamy się G T A czy też Red Dead Redemption. Dajcie znać, którą z tych dwóch serii wolelibyście zobaczyć
No ja myślę, że prędzej pewnie byśmy zobaczyli G T A, ale to pewnie ze względu na popularność produktu. Film G T A pewnie był, biłby jakieś tam rekordy, tak mi się coś wydaje.
bardziej. Red Dead Redemption chyba lepiej sprawdziłoby się jako serial, a G T A jako film. Tak obstawiam, no ale zdecydowanie bardziej wolałbym obejrzeć właśnie Red Deada w formie serialu. Temat Days Gone co jakiś czas powraca. Jest to gra, którą wszyscy chcielibyśmy zobaczyć, wszyscy chcielibyśmy w to pograć, ze względu na to, że wiele osób darzy jedynkę dużą sympatią, a ja do Days Gone mam nawet swego rodzaju sentyment, bo mimo tego, że gra nie była
A ja nie. Dla mnie post-apo zostało już tak wydymane, że nie wiem. I wiesz, to jest po prostu kwestia preferencji, bo ja gram w fantasy, które jest dymane od kilkudziesięciu lat sukcesywnie non-stop, ale nie wiem, to post-apo mi się tak przejadło po prostu.
idealna, tak ten świat po prostu do mnie przemawiał. Jeff Ross jakiś czas temu stwierdził, że o Days Gone dwa w zasadzie nie usłyszymy już nigdy, no i projekt został całkowicie porzucony, ale głos w sprawie zabrał też John Garvin, czyli scenarzysta, który postanowił odeprzeć słowa reżysera i powiedział: nigdy nie mów nigdy.
G G. Koniec.
No i oczywiście w tamtym
No wiadomo, nigdy nie mów nigdy, wszystko fajnie, tylko to jest takie gadanie, żeby po prostu chyba nie zamykać do końca tej furtki, żeby fani mieli w sobie ten jeden procent nadziei, ale raczej w planach na razie nic nie ma, nie? Tak samo jest zresztą, jak sobie to porównasz do, do tego Souls-like'owego światka, no to masz Miyazakiego mówiącego, że on nigdy nie powiedział, że nie będzie Dark Souls cztery, no ale czy on faktycznie je zrobi? Powątpiewam, nie?
Momencie pojawiła się masa spekulacji, ludzie zyskali nadzieję, pojawiały się nawet głosy, że trylogia Days Gone została potwierdzona i podobne takie fake newsy, które oczywiście były wyciągnięte znikąd, no i chyba było to najbardziej naciągane, jak tylko mogło być. Kevin McAllister, czyli menedżer do spraw społeczności, odpowiedział, że bez sensu jest poruszanie tego tematu ciągle i ciągle, ze względu na to, że budzi to fałszywą nadzieję w graczach.
<laughs> To brzmi jak Bloodborne dwa. Poruszanie tematu od dziesięciu lat tylko po to, żeby się za każdym razem zawodzić.
No i oczywiście zaprzeczył tutaj wszelkim doniesieniom a propos Days Gone dwa, napisał, że na ten moment projekt nie jest planowany, no i przeprosił wszystkich fanów za to, że twórcy gry zrobili im fałszywe nadzieje. No i trzeba również wspomnieć, że zarówno Ross, jak i Garvin to byli twórcy Bend Studio, którzy nie są już związani z obecnym składem deweloperskim. W stronę Kevina McAllistera, czyli menadżera, padły też kolejne słowa od Johna Garvina, który pocisnął go, że ten w swoim życiu nie stworzył ani jednej gry, no i ma
Co jest ty? <laughs> Dramka na Twitterze o Days Gone. <laughs> Dobra, tam w dupie byłeś, gówno widziałeś, małolat. Ja tworzyłem gry, jak ty jeszcze w planach nie byłeś. Co ty tam wiesz?
pracę tylko i wyłącznie dzięki temu, co stworzyli w ramach Days Gone. No i jest to taka afera, w zasadzie kłótnia o nic, no a najważniejszą rzeczą na ten moment jest
A na tym wszystkim potem patrzą sobie gracze i mówią, ja pierdzielę, po prostu zróbcie albo nie zróbcie gry, a nie się kłócicie, debile, nie?
to, że faktycznie Days Gone dwa nie powstaje, no i dostaliśmy tego oficjalne potwierdzenie, więc na ten moment nie ma co się łudzić.
Wygłupiają się po prostu w oczach ludzi.
No i faktycznie szkoda, że projekt nie istnieje. Z jednej strony można zrozumieć byłych deweloperów, którzy są wściekli na to, że marka poradziła sobie dobrze, a
Z tego, co ja kojarzę, to Days Gone na początku było giga hejtowane. Tam chyba po prostu coś było pobagowane, czy coś w tym stylu. Potem może to naprawili.
została w zasadzie ucięta od tak, no ale z drugiej nie ma co robić fałszywej nadziei.
Ale początek był średni.
To, że temat Prince of Persia Piaski Czasu remake
<laughs> To były takie jaja. Oni pokazali tego Prince of Persia i wyglądało to gorzej niż gra z dwa tysiące dziesiątego roku. Autentycznie. Ludzie się tak zesrali, że oni powiedzieli, dobra, zamiatamy ten projekt do, pod dywan, robimy to na nowo, nie? I do, dobra decyzja, ale to dalej jest Ubisoft i dalej średnio ufam jakości potencjalnej tego produktu.
powrócił, dziwi mnie do dzisiaj, bo swego czasu byłem święcie przekonany, że projekt został porzucony, no i nawet o nim zapomniałem, no ale faktycznie Ubisoft
O! To, to jest to, nie? Patrz, to wygląda jak trailer gry na Switcha po prostu i to miała być gra, która wychodzi w dwudziestym czwartym czy piątym roku. Super powrót do, do starej serii Prince of Persia. No nie, no wygląda to obrzydliwie, nie?
wydaje się brać za niego na poważnie, ale dziwi fakt, że zwolnili z kanadyjskiego studia w Toronto trzydziestu trzech pracowników, a właśnie to studio odpowiada za tworzenie Piasków Czasu, czy chociażby Splinter Cell
Oj.
Ubisoft znowu odwala? Kto by się spodziewał?
Remake. Rzekomo otwiera im to furtkę do realizacji bardziej ambitnego planu działania. No i niestety nie wiadomo, z jakich stanowisk odeszli ci pracownicy, czy zostaną oni wymienieni na jakichś innych deweloperów, czy po prostu byli zmuszeni do tego, aby trochę uciąć koszty.
Na A I.
Oczywiście pojawiały się również komentarze, że Ubisoft zatrudni teraz A I do pracy i tak dalej. No trudno tutaj powiedzieć, możemy się tylko zastanawiać, jak to wszystko będzie wyglądać, no ale dla nas nadal najważniejsze jest to, aby dowieźć dobre gry, no bo zwolnienia w branży w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku raczej już nikogo nie dziwią.
No.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku
To jest przerażające, a potem na koniec tego wszystkiego przychodzi Miyazaki i mówi, ja nikogo nie będę zwalniał. Oni mają się uczyć na swoich błędach i będą działać i będę miał coraz większy team, coraz lepszych ludzi i będę miał coraz więcej dobrych gier zrobionych i ludzie będą zadowoleni i pracownicy też będą zadowoleni. I co działa ten system? Można, można, tylko no, jak jesteś korporacją, która jest zaślepiona totalnie już efektem, a nie samym celem, efektem, czyli zdobyciem pieniędzy, a niekoniecznie celem, czyli dostarczeniem dobrego produktu, no to takie rzeczy się potem dzieją, nie? Jasne, ludzi, którzy underperformują w pracy czy coś, należy zwalniać, ale to nie zawsze jest tak, że ci ludzie underperformują, nie? Bo powiedziałbym, że nawet często nie jest tak, że underperformują, tylko patrzą sobie na wykresy i mówią, ej, brakuje nam x kasy, kogo możemy wywalić, żeby te x kasy zyskać, a nie będziemy im płacić przynajmniej, nie?
chyba największym zaskoczeniem, jeśli chodzi o gry, był Robocop The Rogue City, który został stworzony przez polskie studio Teyon. Gra zebrała naprawdę świetne oceny, a do tego sprzedała się w liczbie ponad czterystu trzydziestu pięciu tysięcy egzemplarzy po dwóch tygodniach od premiery, więc był to niesamowity sukces oraz kop motywacyjny dla studia, które nie zatrzymuje się i tworzy kolejny tytuł.
No proszę, nie słyszałem o tym.
Pojawiły się ogłoszenia o tym, że polska firma poszukuje pracowników, którzy specjalizują się w animacjach, programowaniu czy projektowaniu rozgrywki, jak i poziomów. Wszystko to w ramach nadchodzącego projektu R P G akcji, który powstaje na silniku Unreal Engine pięć. No i patrząc sobie na dorobek studia, który obejmuje Rambo, Terminatora czy właśnie Robocopa, możemy spodziewać się, że kolejna gra będzie również oparta na jakiejś popularnej marce, tym bardziej, że zapowiadali o tym, że pracują nad kilkoma dużymi projektami.
Fajnie.
Warto też nadmienić, że studio oferuje pracę zdalną. No i ja szczerze mówiąc bardzo się jaram, bo na ten moment uważam, że Teyon to jest jedno
Ja uwielbiam, jak firmy pierdolą, że gry single to przeszłość i teraz, teraz trzeba pompować w multi, a potem przychodzi taki Elden Ring i bije rekordy, gdzie się da. Tak, i potem te firmy nazywają to anomalią, nie? Nie przyzwyczajajcie się. Tak było w przypadku Baldur's Gate'a przecież. Ubisoft chyba właśnie wtedy mówił, ktoś odpowiedzialny z Ubisoftu mówił, że no <laughs> nie możecie po każdej grze oczekiwać, że będzie Baldur's Gate'em. To była gra, która jest stworzona od lat, która miała ten cały proces produkcyjny bardzo specyficzny, kasy, masę tam władowano. Nie może być tak, że każda gra będzie tak dobra jak Baldur. Nie, po prostu nie chcę wam się takich robić, bo dla Ubisoftu poświęcenie, nie wiem, dziesięciu lat na zrobienie potężnej gry, którą ludzie będą wspominać na dziesięciolecia do przodu jest totalnie bez sensu, kiedy możesz zrobić dziesięć asasynów w tym czasie, prawda?
Jedno z najlepiej zapowiadających się studiów z Polski, no i mam szczere nadzieję na to, że każdy kolejny projekt będzie jeszcze lepszy.
To jest ta różnica.
Dajcie znać, czy graliście w Robocopa i poprzednie gry, no i jak zapatrujecie się na nadchodzącego R P G akcji. No i cóż, ciekawe, jakim budżetem teraz dysponują, no i ile z tego przeznaczone zostanie właśnie na tego R P G akcji. Assassin's Creed Shadows to temat, który jest szczególnie kontrowersyjny w Japonii, bowiem japońscy fani bardzo zdenerwowali się o to, że Ubisoft przedstawia jako głównego bohatera czarnoskórego samuraja Yasuke, a nie czerpią z innych
Oho! A właśnie się zastanawiałem, czy faktycznie Japończycy będą na to źli, bo pamiętam, że dyskusja była głównie w aspekcie gameplayowym. Zmienianie historii na Wikipedii czy coś, to było dość dziwne zachowanie ze strony Ubisoftu, to co oni tam robili w tym temacie. Natomiast byłem ciekawy, czy faktycznie Japończycy ten, Japończycy będą mieli w k***a i widzę, że mają.
znanych bardziej w Japonii postaci i samurajów, których było całe mnóstwo. Projekt jest oczywiście bardzo głośny, my często poruszamy ten temat w odcinkach, no i Ubisoft zapowiada to jako asasyna, który zmieni naprawdę wiele rzeczy. No
Patrzcie, jak ta waleczka wygląda. Słuchajcie go, to jasne, to ważne co mówi, ale zobaczcie też sobie w tle, jak to wygląda.
i część osób uważa, że będzie to swego rodzaju odkupienie win, czy coś w tym rodzaju, ale dobra, przejdźmy sobie do rzeczy, bowiem w Japonii powstała petycja, która przemawia za tym, aby gra została skancelowana i co jeszcze ciekawsze, podpisało się pod nią trzydzieści tysięcy osób.
No.
Jest to naprawdę niesamowity wynik, no i pokazuje to przede wszystkim, jak bardzo Japończycy są oburzeni tym, co tworzy Ubisoft.
Czy wiadomo, w skali Ubisoft sobie mówi, pff, frajerzy, ale widać, że faktycznie istnieje oburzenie i ten problem jest.
W treści petycji możemy
Ubisoft przejdzie obok niego obojętnie, ale myślę, że taka petycja też pokazuje całej społeczności, która nie była do końca zainteresowana tematem, właśnie przez to, że choćby Lootbox o niej gada, czy my teraz sobie o niej gadamy, że, że problem istnieje i że coś tutaj nie gra i że Ubisoft niekoniecznie się cieszy stuprocentowym poparciem ze strony community, nie? Aktualnie jest sześćdziesiąt dziewięć tysięcy podpisów, no i widać, że urosło solidnie, prawie dwukrotnie, tak?
zauważyć, że Japończycy zarzucają
A zobaczcie, że do premiery, ile mamy? Jeszcze trzy miesiące, tak? Pamiętam, że chyba ten Assassin miał gdzieś w październiku się ukazać. Także tych podpisów będzie spokojnie ponad sto koła.
Ubisoftowi obrazę japońskiej kultury i historii oraz rasizm. Wzywają oni Ubisoft do natychmiastowego japońskiego Ubisoft.
Uuu, czekaj, jeszcze raz.
W treści petycji możemy zauważyć, że Japończycy zarzucają Ubisoftowi obrazę japońskiej kultury i historii oraz rasizm. Wzywają oni Ubisoft
To są mocne słowa ogólnie, nie? W sensie, już abstrahując, czy ktoś robi coś takiego, czy nie, to, to, to są mocne zarzuty.
do natychmiastowego anulowania premiery Assassin's Creed Shadows oraz okazania szacunku dla japońskiej historii i kultury. Sprawa zrobiła się naprawdę poważna, no i pytanie, co zrobią z tym Japończycy. No.
No spoiler, nic nie zrobią, w sensie Ubisoft nic z tym nie zrobi. Niestety, to, to jest wielka korporacja, która sobie obliczy po prostu potencjalne straty i powie sobie, ej dobra, lepiej im na to nie odpowiadać, czy coś. Albo zrobią tweeta napisanego przez A I zresztą, przez chat G P T <laughs> wygenerowanego, który będzie polegał na tym, że przepraszamy, że w stu procentach nie potrafimy dowieść adekwatnej wizji zgodnej z u-, uszanowaniem waszej tutaj kultury. W następnych projektach będziemy się nad tym bardziej starać, ale mamy nadzieję, że ten Assassin's Creed Shadows i tak wam się spodoba i tyle z tego będzie.
No raczej nie spodziewajmy się, że Assassin's Creed Shadows zostanie anulowany we wszystkich krajach. Jeżeli Japończycy faktycznie mają do tego aż tak duży problem, zobaczy to Ubisoft, no to może być tak, że gra po prostu nie zostanie wrzucona do sprzedaży w Japonii. Chociaż warto tutaj pamiętać, że Assassin's Creed Shadows
Nie no guys, kurde, to kilkadziesiąt tysięcy podpisów w skali świata, czy nawet kraju, to, to, to overall nie jest dużo, nie?
zabierze nas do Japonii. No i jak to będzie wyglądać, gdy japoński Assassin's Creed zostanie wycofany ze sprzedaży
Wiecie, jakby tam było kilka milionów podpisów, <laughs> no to, to już byłby ewenement, nie? Ale milion podpisów, jeden milion, to już, to już by było grubo, bardzo.
właśnie w tym kraju, no co najmniej dziwnie. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Na ten moment jest ponad trzydzieści siedem tysięcy podpisów, a obecnym celem jest pięćdziesiąt tysięcy i zapowiada się, że już niedługo to osiągną. Chcielibyśmy poznać zdanie Ubisoftu w tym temacie, no bo zrobił się wokół tego całkiem duży szum. Podpisy pod tą petycją przybywają wręcz w zawrotnym tempie, no i jak wcześniej mówiłem wam, że jest trzydzieści siedem tysięcy, tak teraz wygląda to w ten sposób. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem był naprawdę klimatyczny, w wielu momentach był serio mroczny i wizja zepsutego świata była widoczna, natomiast pojawia się tutaj pytanie, czy był to poziom zadowalający dla C D Projektu.
No.
Okazuje się, że chcą pójść z tym jeszcze dalej, no i Paweł Sasko stwierdził, że w niektórych kwestiach nie zapuścili się wystarczająco daleko.
Oho.
Podał tutaj za przykład kryzys bezdomności i powiedział, że nie pokazali tego tak bardzo w Cyberpunku dwa tysiące
A to prawda. Mam wrażenie, że taki, y, tą taką brudną, mroczną warstwę tego miasta można by było jeszcze do, docisnąć. Zdecydowanie. Myślę, że tam by się dało przycisnąć tym brudem.
siedemdziesiąt siedem i być może zrobią to w Orionie. Myśleliśmy, że tworzymy dystopię, ale tak naprawdę tylko dotknęliśmy powierzchni. Zapowiada to
Ale fajnie, że to widzą, bo zobaczcie, kurde, Cyberpunk ogromny sukces, tak? No bez wątpienia. Czy ci się podoba Cyberpunk, czy nie, to musisz przyznać, że zrobił coś, z-, zrobili coś niesamowitego. Początki były ciężkie, ale wyciągnęli tę grę bardzo, bardzo ładnie. Ja uważam, że to jedna z lepszych gierek, jakie zdarzyło mi się ograć ostatnio. Także, y, to jest to, a oni dalej widzą jeszcze miejsce na improve. I za to szanuję, kurde, ten C D Projekt, że oni nie chcą się zatrzymywać, nie chcą osiadać na laurach. W kontrze do takiego Ubisoftu, o którym gadaliśmy przed chwilą, no to to śmiesznie wygląda po prostu, jak bardzo może być różne jedno studio od drugiego.
zmiany oraz to, że pójdą o krok dalej w sequelu i mają tutaj wyraźny cel oraz chcą rozwijać się w tym kierunku i jest to akurat bardzo ważne. Będą chcieli zdecydowanie bardziej podkreślić to, jak ten świat jest zepsuty, no bo oczywiście w Cyberpunku Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem było to zaznaczone głównie tym, że świat zepsuły wszczepy, cyberpsychoza i tym podobne rzeczy, no ale zabrakło też innych tematów społecznych, które dotyczą chociażby Ameryki, takie jak właśnie kryzys bezdomności,
No, dodajcie tam ten Skid Row, fentanyl i będzie cacy.
mocne substancje psychoaktywne i tym podobne rzeczy. No i trzeba też zaznaczyć, że Cyberpunk Orion będzie stawiał właśnie bardziej na amerykański klimat niż dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, również ze względu na to, że pracuje na tym studio w Bostonie, no i ludzie, którzy są tak naprawdę obyci z tą kulturą od urodzenia, którzy tworzą tę grę, mają co by nie mówić większe pojęcie w tym temacie.
Dogtown już widać było tak, że ono było trochę brudniejsze, nie? Tak, tak, tak. To w dodatku było już czuć, że chyba ten problem był wcześniej zauważony i już coś próbowali, próbowali ogarniać. Druga część pewnie będzie dawała dużo więcej pola do popisu. Ja jestem mega kur-, ciekawy, jakim wyjdzie ten Cyberpunk, ale to tyle lat minie, zanim to zaczną robić, że, znaczy za-, zanim to zrobią, że... Ach.
No i pewnie przełoży się to na samą kreację świata. Na ten moment trudno jest tutaj mówić o konkretach, ale mamy już jakieś punkty zaczepienia, no i w przyszłości będziemy sobie mogli to na pewno w jakiś sposób wszystko poukładać. Świat cyberpunka zasługuje właśnie na takie mroczne detale i poruszenie tak ważnych tematów społecznych, więc dobrze, że nie tylko my to zauważyliśmy, a Redzi też wyciągają jakieś wnioski. Dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.
Siema, dzięki za newsiki, fajny lootbox, no to już wszystko wiemy. Ciekawe, czy Ubisoft jakkolwiek odpowie na tę petycję, bo ona będzie zbierać te podpisy przez ko-, co najmniej kilka miesięcy jeszcze. Może to urosnąć do jakichś tam rozmiarów, nie? Chociaż osobiście czuję, że może tak nie być. Może być bez odpowiedzi.